A ponieważ mam już zestaw LEGO Technic 42033, tu jest pudełko, tu jest instrukcja i 42034 pudełko i instrukcja, to postanowiłem, że zbuduję combo model. Cześć, witajcie ponownie na kanale SzyBricks, a dzisiaj, tak jak mówiłem we wstępie, pokażę Wam combo model, właściwie nie zestaw. Combo model z dwóch zestawów 42033 i 42034. Oczywiście instrukcja jest dostępna tylko online. Trochę klocków i to naprawdę trochę zostaje z obu zestawów. 42033 prezentuje się następująco: dwie opony i garść klocków, jakieś panele, belka, szyba, opony małe. No a 42034 prezentuje się następująco. Dwie felgi, mała, mniejsza felga, właściwie to dwie mniejsze felgi szare, panele, no i garść jakichś innych klocków, jakieś piny, blokery, taki element, aksle. Ale dobra, wracając do modelu, ten myślę, że on jest bardzo fajny, poza tym, że prawie sobie uszkodziłem ścianę jeżdżąc nim, bo naprawdę on jest bardzo szybki, bo mamy tutaj aż dwa pullbacki na tylnej i na przedniej osi. Tu mamy ruchome lusterka. Trochę latają te drzwi tutaj, ale to tylko trzeba sobie regulować. Trzeba sobie regulować tutaj tego aksla, że jak go W momencie jak go... W momencie jak go docisnę, to zauważcie, że te drzwi już trochę mniej latają, więc to po prostu jest kwestia tego właśnie aksla. Ale poza tym to jest fajne. No i oczywiście wystające piny. Kogoś może to denerwować. Jest ich naprawdę bardzo dużo. Znaczy no bardzo dużo, no sporo. Raz, dwa, trzy. Tam w środku jeszcze, tam. Nie widzicie tego, ale tam jeszcze w środku jest taki niebieski, taki jak ten. Tam w środku jest jeszcze, a no dobra, widać. Tam w środku jest jeszcze jeden taki niebieski, czyli już 4, 5, 6, 5, 6. I jeszcze, czy mamy gdzieś jeszcze jakieś wystające piny? No, chyba raczej nie już. I jest to zestaw, który jeździ bardzo szybko. Właściwie nie zestaw, tylko no model, bo to nie jest oficjalny zestaw. Ten element się rusza i właśnie dlatego no, sztywność właśnie, no troszkę to przeszkadza, ten oto element. Zapewne go też zmotoryzuję, bo widzę, że tu jest idealne miejsce na akumulator. A na silniki to jeszcze nie wiem, ale raczej tu jakiś silnik L i serwo tu się zmieszczą. Mamy oczywiście napęd na obie osie. Zobaczcie, przednia i tylna. A żeby zaprezentować ten napęd 4x4, to właśnie LEGO użyło dwóch pullbacków. Trochę długo się go naciąga. Oj. Muszę tu trochę telefon poprawić. 3, 2, 1. Nierówno mi się odpaliły. Kurczę. Nie no, dobra. Trudno.
Tutaj mamy, w środku mamy niewielki fotel ruchomy. Tylko tu jeszcze bardziej go pokażę. No, tutaj widać, chyba to jest fotel, nie wiem. No, rusza się. Tu mamy jeszcze, tu w środku mamy kierownicę. O, teraz trochę rozjaśniłem to. Tu widzicie. Nie, no czekajcie chwilę. O, teraz. Nie no. Nadal słabo widać. No tam w środku po prostu jest kierownica, ona się rusza góra, dół, ale niestety lewo, prawo nie. No i oczywiście nie mamy skrętu ani na przednią, ani na tylną oś, ani na obie, bo to jest, tak jak mówię, oczywiście pullback. Także cóż, nie ma tu co za dużo gadać. Mówiłem, że wam go pokażę. Mówiłem. No. I jeszcze pokażę, jak on jeździ. Dobra, naciągnę go. Sorry za taki widok, ale no ciężkie są takie nagrywania. Ciężko jest mi to tak nagrywać. Dobra, 3, 2, 1. Zobaczcie, jaki on jest szybki. Dobra, widzimy się w kolejnych filmach.